Dzień dobry Państwu. Myślę, że możemy zaczynać nasze rynkowe espresso, czyli jak zwykle środa ósma trzydzieści i przegląd najbardziej aktualnych i najważniejszych wydarzeń na rynkach finansowych. Z tej strony Tomasz Marmułowski z Departamentu Doradztwa Korporacyjnego. Dzisiaj ja poprowadzę dla Państwa ten krótki webinar, skupiając się przede wszystkim oczywiście na tych najważniejszych wydarzeniach, które mają najbardziej kluczowy wpływ na notowania różnego rodzaju instrumentów finansowych, chociaż dzisiaj myślę, że skupimy się przede wszystkim na kursach walutowych. Przygotowałem dla Państwa kilka slajdów, oczywiście też rzucimy sobie okiem na, na wykresy, czyli, czyli połączymy dzisiaj analizę fundamentalną z analiz-, analizą techniczną i myślę, że spojrzymy dzisiaj przede wszystkim na rynki brytyjskie, amerykański, no i oczywiście nie może zabraknąć krótkiej informacji o naszym krajowym rynku, oczywiście głównie o tych naszych najważniejszych podstawowych parach walutowych, czyli euro P L N i dolar P L N. A działo się sporo wczoraj i wydarzenia, które moim zdaniem, jak to zresztą spróbuję udowodnić na wykresach, w pewien sposób mogą zmieniać sytuację na rynkach walutowych, no ale o tym oczywiście za chwilę. Przejdźmy może już do pierwszych informacji. Najpierw w pierwszej kolejności może rynek brytyjski. Tam się sporo dzieje i to, i to nie najlepiej. Ostatnie dane, w przeciwieństwie do danych powiedzmy z pierwszej połowy roku, są nie najlepsze. Przypomnę może jeszcze właśnie o tych najnowszych danych z, o dynamice P K B z Wielkiej Brytanii. Ta, ten P K B Wielkiej Brytanii spadł w maju o jedną dziesiątą procenta miesiąc do miesiąca. Spadek w kwietniu to było minus zero i trzy dziesiąte procenta miesiąc do miesiąca.
No i ten, dan, ten odczyt najnowszy jest jednak negatywnym zaskoczeniem w stosunku do prognoz rynkowych. No i te dane wskazują na rosnące ryzyko stagnacji w Wielkiej Brytanii, a może nawet recesji w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Głównymi źródłami słabości gospodarki brytyjskiej to są przede wszystkim sektor przemysłowy i budowlany. Tam aktywność obniżyła się najmocniej od niemal roku, a chociaż również też obserwujemy pewnego, pewne osłabienie popytu konsumenckiego. Te słabe wyniki, ostatnio publikowane, coraz słabsze wyniki gospodarki wzmacniają argumenty za obniżką stóp procentowych na najbliższym posiedzeniu Banku Anglii, czyli w sierpniu. No a nie muszę chyba dodawać, że jeśli rośnie szansa na cięcie stóp procentowych, no to w tym przypadku zwykle ta waluta się powinna osłabiać i tak jest również w tym przypadku, czyli w przypadku funta i Wielkiej Brytanii. Zresztą sam prezes Banku Anglii Andrew Bailey przy, przyznał, że stopy procentowe podążają ścieżką spadkową. Powiedział, że być może pojawi się jakiś luz gospodarczy, szczególnie w reakcji na wyższe składki pracodawców na ubezpieczenia społeczne i te wyższe składki, czyli obniżenie pewnego rodzaju pensji w Wielkiej Brytanii może zmniejszyć, złagodzić presję inflacyjną. Zresztą on to powiedział wyraźnie. Naprawdę wierzę, że ścieżka inflacyjna Wielkiej Brytanii jest spadkowa. Także generalnie rzecz biorąc, to nie są czynniki, które by wpływały korzystnie dla funta brytyjskiego. Zobaczmy w takim razie może, jak wygląda notowania tego funta. No tutaj też widzicie Państwo na wykresie, to jest notowania G B P U S D, czyli popularny kabel. Od początku roku mieliśmy bardzo wyraźny, dosyć stromo wznoszący się trend wzrostowy dla pary G B P U S D. Natomiast od początku tego tygodnia widać wyraźnie, że mamy próbę wybicia, znaczy właściwie można określić, że to nie jest już próba, mamy do czynienia z wybiciem dołem z tego kanału wzrostowego. To jest sygnał prospadkowy, czyli przede wszystkim no, świadczy o tym, że ten kanał wzrostowy nam się kończył, zakończył. Teraz będziemy musieli poczekać na ukształtowanie się nowej, nowej formacji. Niemniej jednak jest to sygnał, zgodnie z teorią analizy technicznej, jest to sygnał prospadkowy dla tej pary i wydaje się, że te spadki będą się pogłębiały i najbliższym celem wydaje się e, chociażby e, najbliższa średnia krocząca pięćdziesięciookresowa na poziomie jeden trzydzieści dwa osiemdziesiąt, czyli można powiedzieć, że nieco ponad cent jeszcze ten kurs może nam się obniżyć. Podobnie dosyć nie, niedobrze dla funta wyglądają notowania eurofunt. Tutaj w tym akurat ten trend wzrostowy eurofunt, czyli jest wciąż trwały, niezagrożony, czyli wciąż funt traci na wartości w stosunku do waluty europejskiej i prawdopodobnie wciąż ten kanał wzrostowy będzie się utrzymywał, no zwłaszcza jeśli te dane będą się dla Wielkiej Brytanii pojawiały wciąż nie najlepsze. Zresztą to oczywiście to też wynika z tego, z różnicy podejścia banków centralnych, o ile bank centralny strefy euro kończy już y, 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 serię obniżek stóp procentowych, o tyle, o tyle Bank Anglii ma prawdopodobnie przed sobą serię trzech, być może nawet aż trzech cięć stóp procentowych w tej serii. Oczywiście warto by spojrzeć jeszcze na to, jak się zachowuje funt do złotego, bo to, to, to też jest dosyć interesujące. O ile mieliśmy w średnim okresie coś w rodzaju jednak dosyć szerokiego, ale jednak trendu bocznego, początek tygodnia przyniósł kolejne osłabienie funta brytyjskiego, chociażby właśnie po tych danych o P K B, o których wspomniałem. Natomiast no, w ostatnie dni, zwłaszcza ten dane o, o inflacji z U S A, o których za chwilę jeszcze będę mówił, przyniosły tutaj osłabienie złotego spowodowane chociażby spadkiem notowań euro-dolara i tutaj mamy odbicie od tych lokalnych minimów na poziomie mniej więcej trzy osiemdziesiąt dziewięć, cztery osiemdziesiąt dziewięć, cztery dziewięćdziesiąt. No i na razie, na razie ten, ten poziom wsparcia się obronił. No zobaczymy, jak się sytuacja będzie dalej kształtowała, no bo zmienność jest dosyć duża. No wynika oczywiście nie tylko z notowań banku, z notowań inflacyjnych, z wypowiedzi bankierów centralnych, ale chyba może nawet przede wszystkim z wypowiedzi prezydenta Trumpa, który dosyć często zmienia zdanie w sprawie ceł.
Już, już wspomniałem o danych amerykańskich, ale nim przejdziemy do danych amerykańskich, przejdźmy do rynku krajowego. Wczoraj mieliśmy ważne dane, odczyt inflacyjny, na który czekaliśmy. Te dane były zgodne z oczekiwaniami, to znaczy inflacja wyniosła cztery i jeden procent, taka była prognoza, taki odczyt, czyli mamy zgodność między publikacją, czyli cztery i jeden a prognozą cztery i jeden. Odczyty miesięczne również się potwierdziły, plus zero przecinek jedna dziesiąta procent. Taka była prognoza, taki był odczyt. Także tutaj generalnie zaskoczenia nie było, jeśli chodzi o notowania inflacyjne w Polsce. Natomiast no, trzeba sobie jasno powiedzieć, że to może być jeden z ostatnich podwyższonych odczytów inflacyjnych. No, oczywiście ten podwyższony odczyt, znaczy podwyższony mam na myśli cztery i jedna dziesiąta procent miesiąc do miesiąca, wyżej niż odczyt poprzedni, który był na poziomie czterech procent rok do roku. Tutaj oczywiście to nie jest chyba powód do obaw. To wzrosły ceny usług, przede wszystkim sezonowe, to znaczy bilety lotnicze, usługi komunikacyjne, turystyka zorganizowana. To są takie te usługi, które wzrosły w największym stopniu. Pewien wpływ na inflację miały również koszty związane z mieszkaniem, one wzrosły o osiem i dwie dziesiąte procent. No poza, poza tym obniżały, inflację obniżały przede wszystkim spadki cen w transporcie, tam mam, odczytali, mamy spadki sześć procent. Ale wydaje się, że już w lipcu ta inflacja się znacząco obniży, być może nawet w kierunku trzech procent. Na tym pomogły, powinny pomóc w tym spadki, przede wszystkim efekty bazowe na nośników, na nośnikach energii i powinno to skłonić Radę Polityki Pieniężnej do kontynuacji obniżania stóp procentowych, prawdopodobnie na, już na, już na posiedzeniu wrześniowym. W takim razie zobaczmy, jak się prezentuje notowania naszych par walutowych. Nasza główna para walutowa, euro-złoty. Euro-złoty, które od, powiedzmy od dwóch, trzech miesięcy znajduje się w trendzie bocznym, rozpoczętym przede wszystkim po kwietniowej, bardzo gołębiej konferencji Glapińskiego, która spowodowała wzrost notowań euro P L N aż do czterech trzydziestu. No i od tego czasu mniej więcej kurs euro P L N znajduje się pomiędzy cztery dwadzieścia trzy a cztery trzydzieści w szeroko rozumianym trendzie bocznym.
Natomiast wydaje mi się, że w tym momencie wciąż jeszcze ten, te niższe poziomy, bliższe czterech dwudziestu dwóch mogą się utrzymywać, a, a od góry wyraźnie w tej chwili nam się powinna bronić linia oporu, która narys-, którą narysowałem, to jest ta gruba brązowa linia łącząca maksima z ostatnich kilku miesięcy. Ona w tym momencie, ta, ta, ta linia wypada w okolicach cztery dwadzieścia siedem czterdzieści, cztery dwadzieścia siedem pięćdziesiąt i to jest w tej chwili ten główny opór. Także mogę zasugerować, że póki jesteśmy poniżej tej, poniżej tej linii, czyli poniżej oporu cztery dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, póty jednak jest szansa, że kurs euro P L N pozostanie na niższych poziomach. Od dołu wsparcia, no to oczywiście średnie kroczące, poziom psychologiczny cztery dwadzieścia pięć, no i oczywiście te ostatnie lokalne minima na poziomie cztery dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, to są takie najbliższe poziomy dla tej pary walutowej. Notowania pary dolar-złoty, tu jest dosyć ciekawa sytuacja, moim zdaniem też, która sytuacja, która może zmieniać nieco sytuację na tej parze walutowej. Od początku roku mamy trend spadkowy, no, oczywiście on wynika przede wszystkim z osłabienia dolara na rynku głównym. Natomiast no, wczoraj wydaje się, że mamy próbę, może jeszcze nie, nie, nie przesądzajmy, czy ta próba jest udana, czy nie, nieudana, bo jeszcze się bronią tam nasze najbliższe opory w postaci lokalnych minimów z czerwca, czyli okolice cztery trzy sześćdziesiąt siedem, trzy sześćdziesiąt osiem. Natomiast no, jest widać, że rynek ma ochotę wybić się górą z tego kanału i też to byłby sygnał prowzrostowy dla tej pary. Oczywiście gdyby ta próba się udała, tam się najbliższe godziny, a na pewno dni będą tutaj w tym przypadku kluczowe. No i oczywiście gdyby ta wybicie się udało, to oczywiście idziemy na trzy siedemdziesiąt, a może nawet wyżej, no bo wiadomo, że chociaż analiza techniczna nie jest nauką ścisłą, to jednak wielu, wielu inwestorów na, na świecie podejmuje podobne decyzje w podobnym momencie, kierując się właśnie tym, co widzą na wykresach. Przejdźmy teraz do kolejnych danych, które, które poznaliśmy wczoraj, to znaczy inflacja z Wielkiej, z, ze Stanów Zjednoczonych, chyba najważniejsze dane z tego tygodnia. I tuż po tych danych oczywiście skupimy się na podstawowej parze walutowej, czyli euro-dolar, zobaczymy, co tam się dzieje. Natomiast oczywiście chciałbym zwrócić uwagę na tę publikację, ona była wczoraj o czternastej trzydzieści naszego czasu. Inflacja w Stanach Zjednoczonych wzrosła z poziomu poprzednich odczytów dwa i cztery do poziomu dwa i siedem, kiedy prognoza była dwa i sześć, także ten wzrost jest zarówno, ten odczyt jest zarówno wyższy od poprzedniego, jak i wyższy od, od prognozy rynkowej, konsensusu rynkowego. Także tutaj to, to są dane, które też warto o tych danych pamiętać. Wprawdzie dane o inflacji bazowej miesiąc do miesiąca okazały się nieco niższe, no ale jednak sam odczyt inflacji bazowej rok do roku również jest wyższy od, od poprzedniego, chociaż w tym przypadku jest zgodny z, z konsensusem rynkowym. Natomiast no, trzeba sobie jasno powiedzieć, że mamy w tym momencie lekkie podbicie inflacji w Stanach Zjednoczonych. Wydaje się, że tym głównym czynnikiem napędzającym wzrost inflacji były wyższe ceny ropy. Dodatkowo też na ten wzrost wpływały wyższe ceny importowe wynikające z wprowadzenia nowych ceł przez prezydenta Trumpa. Mamy też podwyższenie usług, zwłaszcza w sektorze mieszkaniowym. Także tu mamy przypadek nieco odwrotny od tego, co, o którym mówiłem w, w przypadku Wielkiej Brytanii. Tu mamy odczyty wyższe, które zmniejsz, trzeba jasno powiedzieć, rynek tak to odbiera, zmniejszają prawdopodobieństwo cięć stóp procentowych przez Fed. I to mimo tego o tych dosyć gwałtownych reakcjach prezydenta Trumpa w ślad po tych danych, te dane, ten, tą reak-, te reakcje pokazuje na print screenach z jego platformy social, social media. Widać wyraźnie, że Trump jest przekonany, że mimo lekkiego podbicia inflacji Fed powinien obniżać stopy procentowe i to natychmiast. No i tutaj dosyć ciekawy, ciekawa publikacja wskazał aż trzy procent, aż o trzy punkty, czyli no, z, o cztery procent, no wydaje mi się, że nie, nie, nie jestem do jasne, co on miał tutaj na myśli, ale chyba być może coś pomylił, ale wydaje mi się, że tu jest wyraźnie spadek napisany, żeby te stopy procentowe aż o trzysta punktów bazowych obniżyć. No, taka, takie cięcia w historii się nie zdarzały. Maksymalne cięcia stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych to było sto punktów bazowych, a nie trzysta. No i oczywiście widać wyraźnie, że na, jeśli chodzi o notowania prawdopodobieństwa cięć stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, one maleją. W tym przypadku na tym wykresie widzimy prawdopodobieństwo cięcia stóp procentowych na posiedzeniu siedemnastego września, czyli po wakacjach. No i widać wyraźnie, że od, przynajmniej od tygodnia to prawdopodobieństwo cięcia stóp procentowych spada, a prawdopodobieństwo pozostawienia stóp procentowych na aktualnym poziomie rośnie. Chociaż tutaj wciąż jednak jest nieco niewielka przewaga jeszcze prawdopodobieństwa, że te stopy zostaną na posiedzeniu wrześniowym obniżone. Przejdźmy w takim razie do notowań euro-dolara. Tutaj też moim zdaniem mamy sytuację dosyć symptomatyczną, przynajmniej z punktu widzenia analizy technicznej. Przypomnę, to nie jest nauka ścisła, ale jednak przynajmniej od trzech czterech miesięcy mieliśmy trend wzrostowy pary euro-dolar, czyli ten dolar tracił wyraźnie na wartości w stosunku do euro. No i znów początek tego tygodnia przynosi nam wybicie dołem z tego kanału. To jest kanał średnioterminowy, natomiast to też nie jest jakiś tam kanał, który można by lekceważyć. Moim zdaniem wybicie dołem i przebicie się przez też ostatnie lokalne maksima na poziomie jeden szesnaście trzydzieści mogą i powinny chyba być nawet odebrane przez obserwatorów rynkowych i przez uczestników rynku jako sygnał prospadkowy dla tej pary i prawdopodobnie przed, przed nami z nieco większym prawdopodobieństwem należałoby oczekiwać spadków notowań euro-dolara. Szukając kolejnych mm, wsparć, myślę, że powinniśmy sobie wskazać lokalne maksima z kwietnia, czyli jeden piętnaście sześćdziesiąt pięć, no a kolejne to, to, to dopiero jest poziom stuokresowej średniej kroczącej na poziomie jeden czternaście osiemdziesiąt pięć, i czyli powiedziałbym, albo to byłby spadek rzędu jeszcze około pół centa, pół figury, no albo, albo prawie dwie figury, co najmniej półtorej figury jeszcze te spadki mogłyby się pogłębić. Natomiast no wyraźnie zwracam uwagę, no ja bym nie lekceważył tego sygnału. Yy, yy, moim zdaniem z punktu widzenia teorii jest to jakiś impuls prospadkowy. No zobaczmy, jak, jak to wygląda na wskazówkach, na dodatkowych. Yy, oscylator stochastyczny, to jest ten wykres na górze, no ma, też ma wyraźnie, wyraźnie jest prospadkowy. No R S I jest w pozycji neutralnej, tutaj jakoś niewiele można wyczytać, ale jednak wydaje się, że chociażby ten oscylator stochastyczny sugeruje nam, że jednak te spadki pary euro-dolar powinny się raczej pogłębiać.
Myślę, że jeśli chodzi o te dzisiejsze poranne espresso, to, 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 to wszystko. Bardzo bym Państwu dziękował za uwagę. Życzę owocnego i miłego dnia. Do usłyszenia w takim razie.